Siemanko!
Witajcie serdecznie na prezentacji serwera Predoria. Jestem Maciek, to jest Bartek i jedziemy od razu z tematem. Jak wiadomo, serwer startuje 20, także warto by było przed startem przedstawić Wam, co mniej więcej na tym serwerze będziemy mogli znaleźć. Także prezentacja odpalona, więc lecimy z tematem. Dobra, na początku, jak zawsze, są pewne wstępne informacje. Tak jak wspominaliśmy, 20 stycznia startuje serwer, godzina 18. Serwer Easy PvP i
Tak jest. Tutaj mamy najbardziej potrzebne linki do strony głównej, forum, fan.
forum, admini czuwają, także możecie śmiało wbijać, a link do rejestracji zobaczycie w opisie.
Oczywiście pod spodem. Tutaj mamy też TeamSpeaka.
Jakby ktoś chciał tutaj metinowego wejść, to jasne. Informacje, maksymalny poziom 220, niestandardowo dosyć, ale jest 220 i maksymalnie dwa królestwa, czerwoni, niebiescy, niestety Hunio się nie dostało.
No, dosyć. Nie dostało się do elity.
Nie dostało się dwa królestwa, szósty, siódmy bon i lecimy dalej. No tu możemy zobaczyć, jakie są bonusy w różnych itemkach i jakie wartości wchodzą.
No, to może ja teraz powiem coś o Free SMA w grze. By zachęcić nas na początku do gry, wspominamy o darmowych SM-ach. Tutaj możemy zdobyć smocze monety dzięki kartom OK, dzięki wędkarstwu, no i oczywiście zabijając różne bossy albo wygrywając konkursy typu OX, quizy czy szukanie GM-a na przykład.
No zobaczymy, co będzie organizowane na serwerze. Zmiany ogólne, tutaj dosyć dużo czytania, ale z takich ciekawszych rzeczy to na pewno warto wspomnieć o tym, że jest 100% wejście kamienia duszy. To jest całkiem fajne ułatwienie, bo często różnie to bywa z tymi kadekami. A tak to tutaj właśnie, tak jak jest napisane, nie spotkacie starego DT.
Usunięcie starych dungeonów.
Także ciekawe, jak to będzie wyglądać. Ułatwiony biolog, wyłączenie kostiumu, no to raczej takie standardowe rzeczy. Karty OK, no to każdy wie, jak karty OK działają, jak ten event, na czym on polega, także na tym się nie będziemy zatrzymywać.
No to ja może powiem o handlarzach. W sklepie mamy już po 200 fiolek, co jest bardzo fajne, bo nie trzeba będzie często kupować. Kadeki, piątki, do tego mamy oczywiście potki i tutaj trzeba roski, oczywiście trzeba zwrócić uwagę, że nie ma tutaj roski na magię, czyli BM-y, szamany będą koksić.
Roski i
Pewnie mamy dodatkowe kolczyki do expa, tak, także które mogą nam pomóc. No i tu oczywiście FMS
standardowe bronie na start, tak?
na 30 level ze średnimi, jak i tutaj warto wspomnieć o EQ z niebiańskich łez, które będzie można już od razu robić do PvP, czyli są dostępne w sklepie, nie trzeba będzie drobić.
Właśnie, dobra, tutaj ma parę screenów po prostu z miast, jak wyglądają.
Wygląd to jest tam, tak,
No i badania biologa. Tutaj zatrzymajmy się na dłuższą chwilę, dlaczego? Bo często są pytania, czy warto robić biologa, po co to robić, nie chce mi się. Powiem Wam tak, napisane jest, że trochę trzeba przy tym przesiedzieć, ale jak widać na bonusach, raczej warto.
warto.
Zdecydowanie, no potwory po 15% do obrażeń umiejętności, no rzadko kiedy takie coś wyciągniecie z EQ, a robiąc biologa to naprawdę jest dobry buff dla Was. Także jak widzicie, bonusy są całkiem spore, dużo dają, także wydaje mi się, że że warto.
Warto.
Dobra, system broni. No nad tym też nie będziemy za bardzo siedzieć, no jak ulepszone są bronie po kolei, wiadomo, że tam właśnie do 200 levela można ulepszać bronię.
Po kolei
I zarówno zbroję, no ogólnie ekwipunek.
ekwipunek.
Tak to się tutaj prezentuje.
Tutaj może surka jeszcze, no to takie runiczne ostrze, święty miecz, takie podstawy, wiadomo.
No jeszcze szaman dzwonek, zaraz będzie jeszcze wachlarz.
Tak, no tutaj ładnie to się wszystko prezentuje, oczywiście na grze jest tak samo.
Był szaman, a nie szamanka. Aż dziwne.
No, to jest aż dziwne, ale no cóż, jedziemy dalej.
Dobra, system zbroi, no to też tutaj się nie będziemy zatrzymywać. No jak to zbrojki, to jak chcecie sobie screeny poglądać, możecie wpaść właśnie na prezentację kanału.
Zbrojki do 200 levela.
Znaczy, przepraszam, serwera. No tutaj wojowniczka. Ok, ekspowiska.
Dobra.
Gdzie będzie można expić.
No to tu też takie podstawy.
95 level Atlantyda, później, jak widać, Lodowa Pustynia 120, Dolina Ogrów 155 i na koniec Wybrzeże Mantykory 185 i wydaje mi się, że tutaj będzie największe nasilenie graczy w późnym stadium gry, no bo jednak jedna mapka aż wbijanie ilu? 15, 35 leveli do maksa. No to dosyć sporo jak na jedną mapę. Dobra, wierzchowce. Wierzchowce no, dają dosyć spore bonusy, bo jak widać 500 obrony,
30 PD.
30 PDK, 10 KHP, także całkiem spory bonus, jeśli chodzi o bicie w potwory. No i jak możecie sobie zobaczyć, parę jest tutaj różnych tych wierzchowców i zaraz będą od razu też pety.
No i pety to ja może tutaj powiem. Standardowe pety dodają 5 KHP, 35 na potwory i 25 na ludzi.
Także niestandardowo, bo jednocześnie na potwory i na ludzi, co też rzadko spotykane.
No albo jedne bony będą dawać na potwory, a jedne na ludzi.
Tak też może być. No i możecie tutaj sobie wgląd zrobić. Dobra, menu potworów, no to tradycyjnie, jak naciśniecie sobie po prostu znak zapytania, to będziecie mogli zobaczyć, co z danego metina bądź mobka będzie mogło wam dropnąć.
Prawym.
Nie trzeba będzie pytać, co z czego dropi, po prostu będziecie mogli to sami sprawdzić.
Tutaj smocze runy, no tutaj to chyba myślę, że typowa alchemia, podstawa, 50 na potwory, 15 na odporności na klasy, 20 na siły i 25 na ludzi.
Typowa alchemia. No i
Zawsze przydatne.
tak, i są na stałe. Pierścionki również, ulepszenie do plus 9, dodatkowy przedmiot w ekwipunku.
Tak jest.
Szarfy i skrzydła, i do PvP, i do expa tutaj.
No tu też nie trzeba się długo nad tym zatrzymywać.
I dungeony. Tutaj widzimy screeny z dungeonów. No jest krótki opis, jak dungeon wygląda, to nad tym też się nie będziemy skupiać, ale to już zobaczycie w grze, także warto wbijać i się samemu przekonać. 80 level Beran, potem 130 Tyranozaur i Meduza na 170.
Meduza.
Meduza fiu fiu.
Fiu fiu zadymka. Lecimy z kostiumami. Co my tu mamy? Oczywiście kostiumy dostępne jak do expa, także do PvP. Do PvP mamy silny przeciwko ludziom 30, kolejny bonus na ludzi.
Strasznie dużo procent na ludzi jest.
Wartość ataku, max PZ. Coś czuję, że tu będzie bardzo dużo KHP, bardzo dużo na ludzi i exp. No co my tu jeszcze mamy? Potwory, metiny, bossy.
Typowo.
Klasyka, klasyka po prostu.
No i stroje to też można sobie poprzeglądać.
No to już takie podstawowe.
Taki wybieg tutaj dla... No i fryzurki, jak widzimy tutaj fryzurki na HP i ludzi też mamy parę dostępnych. No ta dyniowa maska się <laughs> fajnie w sumie prezentuje.
No, fajny kapelusz Bogarta.
No i mamy grafiki. Skład załogi też warto wspomnieć. Y, Unitr, Muerte oraz Ironia. Tutaj ta załoga będzie się tym serwerem opiekować.
Opiekowała serwerem.
Także tyle z prezentacji samego serwera. Mamy nadzieję, że będzie petarda, że bardzo fajnie będzie się na nim grało. No i co możemy więcej powiedzieć?
No możemy przypomnieć o naszych social mediach oczywiście.
I przypominamy, że wraz z Predorią, jak startuje o godzinie 18, również startuje stream. Także warto wbić, godzina 18 u nas na streamku. Kto jeszcze nie zna, wiadomo, link w opisie. Tutaj możecie wbijać twitch.tv/labaguettestream, stream offline, ale na razie czekamy na Was. No i oczywiście również fanpage,
Fanpage, na który Was zapraszamy, jak i kanał oczywiście.
jak i YouTube na YouTubie. No, także to by było na tyle, jeśli chodzi o nasze social media i o tą prezentację. Mam nadzieję, że widzimy się na serwerze. Ja byłem Maciek, to był Bartek, a to była prezentacja z serwera.
No i oczywiście zostawcie łapki w górę i subskrypcję na dole.
I zapraszajcie ludzi na kanał, bo naprawdę warto i będziemy kontynuować tą serię aż do końca. Także zostańcie z nami i trzymajcie się ciepło.
Cześć!